Szanowni Państwo, omówione dzisiaj trendy, megatrendy mają wpływ nie tylko na sferę biznesową, ale także na nasze aspekty społeczne funkcjonowania w dzisiejszym świecie. W ciągu dwudziestu pięciu lat, według badań z Uniwersytetu w Cambridge, z rynku zniknie ponad czterdzieści siedem procent zawodów, które znamy dotychczas. Zmienią się także kluczowe kwalifikacje. Oczywiście jest to związane z rozwojem sztucznej inteligencji, która za kilkadziesiąt lat będzie wykonywała nasze dotychczasowe prace bardziej efektywnie, bezbłędnie, ale przede wszystkim obiektywnie. Wśród najbardziej pożądanych kompetencji przyszłości znajdą się inteligencja emocjonalna, kreatywność, ale przede wszystkim sposób krytycznego myślenia. Rozwinięcie tych umiejętności wymagać będzie zmian w systemach edukacji na całym świecie. Ciągłe zmiany technologiczne i gospodarcze w coraz większym stopniu będą od nas wymagać uczenia się przez całe życie, określanego mianem lifelong learning.
Mówiąc o trendach społecznych, nie sposób również ominąć robotyzacji, która w wielu kręgach budzi wiele kontrowersji. Z jednej strony usprawnia, ulepsza i przyspiesza wiele procesów, a z drugiej pojawiają się głosy mówiące o nieetyczności zastępowania ludzi robotami. Ciekawym rozwiązaniem, które pozwala łączyć pracę ludzką z usprawnieniami robotycznymi, są koboty, czyli roboty współpracujące, które zyskują na popularności ze względu na dostępność cenową, szybki zwrot z inwestycji i cechy użytkowe, takie jak łatwość adaptacji do nowych zadań, uniwersalność zastosowań, prostota wdrożenia i bezpieczeństwo pracy obok człowieka, także w ograniczonej przestrzeni. Globalny rynek robotów przemysłowych jest wart ponad pięćdziesiąt miliardów dolarów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku na całym świecie było około dwa i siedem dziesiątych miliona sztuk robotów przemysłowych, co stanowiło rekord w tym obszarze. Dla porównania dziesięć lat wcześniej, w dwa tysiące dziewiątym roku, było ich jedynie milion sztuk.
Odpowiedź na wyzwania, o których nas informują megatrendy, jest kluczowa nie tylko w sferze biznesowej, nie tylko dla rozwoju, ale coraz częściej dla samego przetrwania. Nie tylko dla branży biznesowej, na rynku pracy, ale również w polityce, w systemie międzynarodowym czy na planecie, w której obecnie żyjemy. Udana adaptacja do zmian, czy nawet wykorzystanie szans, które dają obecnie kształtujące się i rozwijające trendy o dużej skali, stają się warunkiem jakiegokolwiek rozumianego sukcesu. Brak, szanowni Państwo, adaptacji stwarza egzystencjonalne zagrożenia dla społeczeństwa oraz dla jednostek.
Podsumowując, proszę Państwa, otoczenie, w którym żyjemy dzisiaj, jest zupełnie inne od tego sto lat temu. Jest nawet zupełnie inne od tego pięćdziesiąt lat temu. Jedyną pewną rzeczą w życiu jest ciągła zmiana. Dlatego zachęcamy Państwa do monitorowania trendów i megatrendów, które decydują nie tylko o przyszłości świata, lecz wpływają na przyszłość pojedynczych biznesów. W tym celu warto korzystać z Foresightu, który jest aktywnym budowaniem wizji przyszłości. Foresight nie jest prognozowaniem, nie dostarczy Państwu gotowych recept na przyszłość, lecz scenariusze, a więc możliwe warianty rozwoju. Dlaczego warto budować różne wizje przyszłości? Ponieważ wszystko się zmienia i musimy być gotowi na zmiany. Nie możemy tylko czekać na to, co będzie. Musimy rozważać różne możliwości już teraz, by w przyszłości być przygotowanym na każdą ewentualność. Takiego przygotowania na każdą ewentualność serdecznie Państwu życzę. Na tym kończymy pierwszy blok kongresu.
Dziękujemy Państwu serdecznie za uwagę. Małgorzata Walczak-Gomuła.
Beata Tomczak-Majewska, zespół A S M Centrum Badań i Analiz Rynku.
Dziękujemy.